Proszę Państwa, dzień dobry.
Dzień dobry.
Oglądacie Dzień Dobry TVN. Dzisiaj Jarosław Kuźniar, tak.
Tak, jesteśmy z Pauliną Krupińską Bargiel.
Bargiel. <laughs> Karpiel.
Niech zostanie, nie wycinajmy tego.
Niech zostanie, niech to pójdzie w świat. Ale dziś wieczorem, proszę Państwa, no kolejne ekstremalne zmagania turystów, którzy sobie wzięli plecaki i postanowili za $1 przeżyć w Afryce.
Po co więcej?
I jeszcze się ścigają z innymi parami, innymi wariatami, którzy robią to samo. Ale z nami ci najlepsi, którzy po prostu idą szturmem przez ten program. Od pierwszego odcinka pokazują, jacy są silni. Karolina Woźniak, modelka, influencerka oraz Tomasz Iwan, były reprezentant Polski w piłce nożnej. Wiemy to, bo w tym programie to pada wiele razy.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry,
Cześć,
Teraz też
cześć.
kochani.
reprezentujesz Polskę, tylko inaczej. No.
Zawsze reprezentuję Polskę.
To już do końca, jak się jest reprezentantem raz, to już się nie zostaje do końca.
Nie wychodzi się z tego, to prawda.
To już w DNA.
No właśnie, ty jesteś, powiem ci, Tomek, w świetnej formie.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dziendobry.tvn.pl.
Od pierwszego odcinka tam ciśniecie po prostu najmocniej ze wszystkich par. Jak to się robi? Czy trzeba mieć u boku Karolinę, czy po prostu trzeba być byłym reprezentantem Polski?
To na pewno, to mobilizuje dodatkowo. Natomiast no jednak ta żyłka sportowca powoduje, że nieważne jakie zawody, nieważne czy masz zajmować leżak przy basenie, czy też wygrywać w programie Afryka Express, to chcesz być pierwszy. I nawet w programie to wybrzmiało, w pewnym momencie wpadamy na metę i się wpisujemy. Karola się cieszy, jesteśmy drudzy. A mówię, no ale nie pierwsi, <laughs> nie? Czyli tak to trochę wyglądało, ale no cieszę się, że te tempo, które ja narzuciłem i tą presję trochę może nawet taką zwycięstwa, że Karolcia, bo jeszcze w takich warunkach ekstremalnych się nie sprawdzaliśmy. Zresztą doskonale to wiesz, jak to tam wygląda, że Karolcia jednak dała radę i tutaj była moim wsparciem i ten team, bo tam trzeba tworzyć team, no to jak się okazuje był najlepszy.
Ja myślę, że też jest tak, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. Jeżeli udało nam się jedną, drugą, trzecią konkurencję wygrać, no to momentalnie już gdzieś tam kiełkowało, że być może tak, tutaj na podium się uda.
Już tylko złoto.
Także no, złapaliśmy tego bakcyla i tak naprawdę mam wrażenie, że z każdym odcinkiem też pewniej się czuliśmy w tym wszystkim, w tej całej formule.
Jesteście na miejscu, jest Tanzania, jest Kenia. Są zaskoczenia?
No zaskoczeń jest wiele. Praktycznie to jest program, w którym nie wiesz, co się wydarzy za 5 minut.
Nie czytałeś programu wyjazdu?
Nie ma scenariusza, słuchaj.
Tak.
Życie tam pisze najpiękniejszy scenariusz.
Nie ma.
Wiedziałem to, co ty, że jest Kenia i Tanzania i to tyle. Natomiast cały czas ta nerwowość, która ci towarzyszy, bo nie wiesz, co się wydarzy za chwilę.
Tak naprawdę tam są też te twisty, że człowiek jedzie w jednym kierunku, nagle dostaje się SMS-a od produkcji, zmieniacie kierunek, jest nowe wyzwanie.
O, tu <laughs> widać, w którą stronę
Także nic nie jest pewne w tym
Ale
lecimy, w lewo.
programie.
kochani, to też jest tak, że program trwa półtorej godziny, załóżmy, a wy to nagrywacie półtora dnia, prawda? To wszystko.
Tak, tak.
Są różne zwroty akcji, wiele tych zadań też nie jest tutaj pokazanych. Czy macie takie zdarzenie, że jak oglądacie ten program w telewizji, to mówicie, jeju, ale przecież my przeżyliśmy to wszystko 10 razy bardziej, że nie
Tak jest.
Zdecydowanie.
oddaje emisja Tego programu, tych prawdziwych emocji.
Zdecydowanie. Ja mam wrażenie, że to jest nawet nie 1% tego, co my przeżyliśmy, to co odczuwaliśmy, tych wszystkich właśnie zwrotów akcji. Tam się działo tyle, że my po całym dniu nie wiedzieliśmy, czy to było danego dnia, czy to było wczoraj, przedwczoraj. Po prostu wszystko się zlepiało w jedną wielką, intensywną całość. No i nie jesteś w stanie tego po prostu na ekranie oddać.
To jest jakiś inny rodzaj, Tomek, stresu niż na boisku, kiedy wiesz, że strzelisz albo nie? Przyrównaj to do karnych. Powiedz, że jesteś w tym momencie.
Zupełnie inny, bo to jest tak, jak masz karnego, strzelisz karnego, ale za chwilę masz znowu tego karnego, więc ten stres towarzyszy ci, strzelałeś, to wiesz, nie?
No. No wiem, o czym mówisz.
Ten stres towarzyszy ci praktycznie non-stop. Wykonujesz zadanie, cieszysz się, że je zrobiłeś, ale za chwilę masz jeszcze trudniejsze. I ja tylko chciałbym zdementować, bo niektórzy mówią, że oni tam sobie idą do hotelu, coś. To jest autentycznie, pewnie Paulina to potwierdzi, 1 do 1 mamy krótkie 3-4 godzinki na sen tylko.
Tak.
I to jest tyle, co w ciągu dnia.
To jest najbardziej wycieńczający program, jaki w historii w ogóle telewizji.
Ale to jest kwestia ograniczeń budżetowych TVN-u, czy?
Myślę, że coś w tym może być, nie?
<laughs> Coś może być na rzeczy, tak.
Nie, dlatego, że musisz szukać noclegu.
No wiem, wiem.
Musisz szukać jedzenia, masz jednego
A masz $1, wiesz.
Ja masz $1.
dolara. No właśnie, zadania zadaniami, wysiłek fizyczny wysiłkiem fizycznym, ale chyba najbardziej poruszające są te spotkania z tymi ludźmi, którzy was tam przyjmują na miejscu, którzy otwierają domy dla was.
Zdecydowanie. No, otwierają domy, coś co dla nas nie jesteśmy takim otwartym społeczeństwem. I oni, którzy no, żyją w bardzo skrajnych, biednych warunkach, a mimo wszystko się tymi swoimi czterema kątami dzielą z ludźmi z innego kontynentu, z innej kultury. Także no, dla nas to było naprawdę bardzo wzruszające.
Zwłaszcza chyba w Afryce, gdzie ta bieda naprawdę uderza, ale też z drugiej strony serdeczność.
Tak. I nawet to, że oni byli tacy dumni z tego, że mogą nam tą, w cudzysłowie, kanapę, bo to nawet nie była kanapa, a kawałek podłogi dać i nam w jakiś sposób pomóc, to było bardzo, bardzo wzruszające.
Tak.
Ale dochodzi do takich sytuacji, które teraz wieczorem dzisiaj będziecie mogli zobaczyć. Oto fragment.
Bande Bus Station.
Niereżyserowane.
Nie, nie, dramatyczne sceny. To się jeszcze chyba nie wydarzyło w żadnej edycji.
Mhm.
No właśnie, jak to oglądacie, to czujecie. Macie ciarki chyba też, prawda?
Ja mam ciarki, ja już to widziałam naprawdę wiele razy i za każdym razem mam po prostu to samo, czyli panika, stres. Ciężko opisać nawet, co człowiek czuje w takiej sytuacji. No to jest coś, co ciężko sobie wyobrazić tak naprawdę, kiedy
Tak, to też oddaje to, o czym mówiłem, że to jest program naprawdę prawdziwy, 1 do 1. Jest zawsze jakieś ryzyko, że coś takiego może się wydarzyć. We wcześniejszych odcinkach były jakieś tam drobne urazy, we wcześniejszych edycjach, natomiast
No rozumiem, że tutaj tempo, zadania versus ostrożność.
tak, no ja niestety ten ciąg na bramkę, <laughs> mówiąc po piłkarsku, mam za I to też zdaję sobie z tego sprawę, natomiast nie jesteś z tego w stanie pohamować.
chwila nieuwagi.
Jeżeli ktoś ma taki charakter sportowca, to ciągniesz, a my tu mieliśmy dużą przewagę, wygrywaliśmy.
Więc nie musieliśmy tak cisnąć tak naprawdę.
Do tego jeszcze to były moje...
No.
Słyszysz, co ona mówi?
Tak, ale to są te ułamki
On nic nie słyszał wtedy,
Ja
sekundy.
nic nie słyszał.
już tyle razy to wysłałem, to jeszcze były moje urodziny, więc no...
To niezły prezent.
Drugie życie, drugie
Drugie życie, trochę tak to wygląda.
Niezły prezent, tak, no ale pomimo tego wszystkiego, no myślę, że to też paradoksalnie jeszcze bardziej nas umocniło, bo widzieliśmy też reakcję Karolci.
urodziny.
Ja nie wiem, jak ja bym się <laughs> zachował, gdybym... Natomiast moja reakcja była taka, robimy opatrunek, lecimy dalej.
Mhm. To
Więc tak,
No tak, byłeś w
zobaczymy, co się wydarzy w
zobaczymy,
amoku, tak,
programie. Nie będziemy
tak, bo tego
zobaczymy.
zdradzać.
oczywiście
Tak, natomiast ja bym chciała powiedzieć, że ja przez ułamki sekund przeszło mi przez myśl, że on może nie żyć po prostu, bo widziałam go, jak leci w powietrzu, czymś tam poruszał, jak już upadł, <laughs> więc tyle dobrego. Natomiast bałam się, czy może być kręgosłup złamany, czy jakieś inne obrażenia, więc no, ta panika to ciężko ubrać w słowa tak naprawdę, to co człowiek czuje.
Stay tuned. O 19:45 dzisiaj w TVN zapraszamy na Afryka Express.
5 dzisiaj. Afryka Express to będzie chyba jeden z najbardziej emocjonujących odcinków w historii tego programu. Bardzo wam dziękujemy, kochani.
Dziękujemy.
Trzymamy
my
Uważajcie na siebie.
kciuki.
również i zapraszamy do oglądania.
My ciśniemy do wygranej cały
Za wasze dalsze losy.
Tak,
czas.
Jesteście moją ukochaną parą.
do wygranej.
Bardzo mocno za was trzymam kciuki po wygraną.
Dziękujemy.
No ale wygrałeś Tomku życie, więc to już jest też jedna z
Tak. To już dużo.
To jest dużo, tak.
największych wygranych.
Cześć, tu Dorota i
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.